12 tom, 2 kwietnia 1917 roku. Boleść bycia pozbawioną Jezusa, którą znosi dusza, jest boska i jest ceną odkupienia. Skarżyłam się mojemu zawsze ukochanemu Jezusowi na Jego zwyczajową nieobecność i mówiłam do Niego: miłości moja, co za nieustanna śmierć. Każda Twoja nieobecność jest śmiercią, którą odczuwam, i to śmiercią tak okrutną i bezlitosną, że pozwala odczuć skutki śmierci, ale nie powoduje śmierci. Nie potrafię zrozumieć, jak dobroć Twojego serca może wytrzymać, widząc mnie przechodzącą tak wiele nieustannych śmierci, a następnie pozwalać, bym nadal żyła. Błogosławiony Jezus przyszedł na chwilę i przytulając mnie do swojego serca, powiedział do mnie: Córko moja, przytul się do mojego serca i zaczerpnij życia. Wiedz jednak, że boleścią najbardziej zadowalającą, najbardziej mile widzianą i najpotężniejszą, która najbardziej mi dorównuje i może stawić mi czoła, jest boleść mojej nieobecności, ponieważ jest boską boleścią. Musisz wiedzieć, że dusze są tak ze mną złączone, że tworzą wiele ogniw połączonych ze sobą w moim człowieczeństwie. Kiedy idą na zatracenie, łamią te ogniwa, a ja odczuwam ból, jakby jeden członek odłączył się od drugiego. Kto może połączyć dla mnie te ogniwa? Kto może je wzmocnić i sprawić, aby zniknął podział? Kto może sprawić, by ponownie we mnie wniknęły, abym mógł dać im życie? Mogą tego dokonać boleści mojej nieobecności, gdyż są boskie. Moja boleść z powodu utraty dusz jest boska. Boleść duszy, która mnie nie widzi i mnie nie słyszy, jest boska. A ponieważ obie są boskimi boleściami, mogą pocałować się nawzajem, połączyć się, stawić sobie czoła i mieć taką moc, żeby schwytać odłączone dusze i połączyć je z moim człowieczeństwem.
Córko moja, czy moja nieobecność dużo cię kosztuje? A jeśli cię kosztuje, to nie czyń bezużyteczną tak kosztowną boleść. Gdy ci ją przekazuję w darze, nie zatrzymuj jej dla siebie. Spraw, aby wzleciała pomiędzy walczącymi i wyrwij duszę spośród pocisków i zamknij je we mnie. A jako wzmocnienie i pieczęć umieść swoją boleść, a potem pozwól jej obejść cały świat, aby złowiła duszę i sprowadziła je z powrotem do mnie. Kiedy odczuwasz boleść mojej nieobecności, przykładasz pieczęć połączenia ze mną dusz.